Witamy. Przed Państwem kolejny odcinek magazynu Bezpieczne Finanse. W dzisiejszym programie policzymy, ile kosztuje miesięczne utrzymanie mieszkania statystycznej polskiej rodziny. Pokażemy, co i dlaczego będzie drożało. W drugiej części naszego magazynu sprawdzimy, jak radzą sobie przedsiębiorcy, chroniąc się przed ryzykiem zatorów płatniczych i jak w związku z tym rozwija się rynek faktoringu. Zapraszamy. W grudniu minionego roku ceny związane z utrzymaniem mieszkania były o prawie 7% wyższe niż w 2010 roku. Tak wynika z danych opublikowanych przez Główny Urząd Statystyczny. Niestety wszystko wskazuje na to, że w tym roku koszty utrzymania nadal będą rosły. Drożejąca energia elektryczna, cieplna, gaz i opał to główna przyczyna wzrostu.
Od 11 już lat ceny te zawsze utrzymania mieszkań zawsze najbardziej ważyły w koszyku właśnie inflacyjnym. W związku z tym można powiedzieć, że zawsze miały największe znaczenie dla właśnie cen, dla inflacji, dla wskaźnika inflacji, dla wskaźnika cen towarów i usług konsumpcyjnych.
Do kosztów utrzymania mieszkania zaliczamy dwie podstawowe kategorie. Pierwsze to są koszty związane z utrzymywaniem samej nieruchomości, czyli to będą czynsze, to będą opłaty dla właścicieli, to będzie wywóz śmieci, to będą usługi komunalne.
Z danych GUS wynika, że w zeszłym roku mieliśmy do czynienia z podwyżką cen usług kanalizacyjnych o 10,5%. Koszt zaopatrzenia w wodę wzrósł o 7,3%. Wywóz śmieci zdrożał średnio o 6,1%.
Największe znaczenie dla inflacji, jeżeli chodzi o utrzymanie mieszkań, mają koszty gazu, opału, energii elektrycznej.
Siłą rzeczy, jeżeli sobie spojrzymy na wzrost cen związanych z utrzymaniem nieruchomości, to właśnie ceny energii w ostatnim roku były najbardziej znaczącą pozycją.
Z roku na rok koszty energii elektrycznej rosną. W 2011 roku ceny energii dla gospodarstw domowych wzrosły o 6,8% i nadal będą rosły. Z zestawienia przygotowanego przez portal totalmoney.pl wynika, że w tym roku prąd zdrożeje o co najmniej 5%. Przeliczając procenty na złotówki, podwyżka oznaczać będzie dla rodziny dodatkowy ubytek w portfelu rzędu 100 zł.
Najbliższe kilka lat to powinien być wręcz wzrost dosyć dynamiczny cen energii, przede wszystkim z powodu pakietu klimatycznego, w wyniku którego od 2013 roku W Polsce najwięksi producenci energii będą musieli płacić za wyemitowanie każdej tony dwutlenku węgla dosyć duże pieniądze.
Tegoroczne podwyżki nie będą jeszcze mocno odczuwalne. Dla przykładu średni rachunek mieszkańca Katowic wzrośnie w skali roku o 8 zł i 47 groszy, czyli tylko o 71 groszy miesięcznie.
Rok do roku niecałe 7% rosną wszystkie koszty utrzymania domu wraz z kosztami utrzymania energii, ale z wyłączeniem wyposażenia domu. Jeżeli sobie dołączymy wyposażenie domu, to w tym momencie będziemy mieli około 6%. A sama energia rok do roku wzrosła 7,7%, więc to jest znaczna różnica.
Producenci energii będą starali się rozłożyć ten wzrost w czasie, by nie był on tak dotkliwy. Co więcej, raczej też będą się starali na marżach zyskiwać duże pieniądze, ponieważ polska energetyka wymaga dużych inwestycji i producenci energii będą rozbudowywali swoje moce.
Ale jest i dobra wiadomość.
Te koszty wyhamowywują w ostatnich miesiącach. 3 miesiące z rzędu koszty wzrastały wolniej niż wskaźnik inflacji ogólnej.
Spójrzmy teraz na koszty gazu. Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo obniżyło swoje oczekiwania co do podwyżki cen gazu, ale wciąż wnioskuje o dwucyfrowy wzrost taryf. W połowie grudnia złożyło do Urzędu Regulacji Energetyki wniosek o ich podwyższenie.
Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo notuje duże straty na sprzedaży gazu w Polsce, ponieważ kupuje gaz drożej niż sprzedaje. URE prawdopodobnie jeszcze w tym roku podniesie taryfy na gaz, tak żeby polskie górnictwo naftowe i gazownictwo zaczęło osiągać zyski ze sprzedaży gazu.
Na razie URE nie podjęło decyzji w sprawie. Wzrost cen jest pewny, ale istnieje szansa, że nie będzie on aż tak znaczący. Zarząd spółki PGNiG podkreśla, że utrzymanie obecnych cen uniemożliwia realizację zaplanowanych inwestycji. Drożeją także paliwa. Cena oleju napędowego w niektórych miejscach w Polsce przekroczyła 6 zł za litr.
Trudno oczekiwać, by sytuacja mogła się diametralnie zmienić. W związku z tym, że to przede wszystkim rynki finansowe będą dyktowały kurs waluty, będą dyktowały kurs ropy, więc uspokojenie na tamtych rynkach może być jedynym czynnikiem, który mógłby wpłynąć w najbliższej przyszłości, a takowego uspokojenia ja raczej nie oczekuję.
Ceny paliw wpływają na koszty transportu, te z kolei na wzrost cen towarów i usług. Część przedsiębiorców stara się ograniczać koszty, korzystając z lokalnych kontrahentów, jednak na dłuższą metę nie da się uniknąć podwyżek cen takich towarów jak na przykład żywność.
To oczywiście przekłada się na wzrost cen podstawowych artykułów i spożywczych, i innych, jednakże to zajmuje powiedzmy kilka miesięcy, zanim producenci tych innych innych produktów przełożą wzrost kosztów w wyniku wzrostu np. Cen paliw na swoich finalnych odbiorców.
Znaczącym wydatkiem dla każdej rodziny, szczególnie w okresie zimowym, jest ogrzewanie. Koszty gazu lub opału w sezonie to często wydatek kilku tysięcy złotych. Ile zatem w sumie kosztuje utrzymanie mieszkania dla czteroosobowej rodziny?
Szacujemy, że koszt utrzymania przeciętnego czteroosobowego gospodarstwa domowego wynosi dla całej Polski około 860 zł miesięcznie.
Koszty te obejmują konieczne wydatki na ogrzewanie, elektryczność, wodę, ścieki, wywóz śmieci i zarządzanie nieruchomością. Nie uwzględniają natomiast innych usług, takich jak internet czy telewizja, ani obsługi kredytu czy czynszu najmu nieruchomości. Dla tych, którzy muszą mieszkanie wynajmować, jest i dobra wiadomość. Z roku na rok spadają czynsze najmu mieszkań. O ile jeszcze 10 lat temu koszt wynajęcia mieszkania w Warszawie potrafił pochłonąć średnią pensję, teraz proporcje się zmieniły.
W latach 2000-2001 największe znaczenie w kosztach utrzymania mieszkań miał sam najem mieszkania, czyli czynsz, jaki płaciliśmy. Wówczas te czynsze bardzo wzrosły o 10, o 11%.
Dlaczego? Po pierwsze, mieliśmy wtedy do czynienia ze znacznym niedoborem mieszkań na rynku. Dodatkowo polityka kredytowa nie sprzyjała kupowaniu własnego M. Obecnie mimo zaostrzenia warunków przyznawania kredytów hipotecznych, ceny najmu wciąż są stabilne.
Ceny ofertowe najmu utrzymują się na stabilnym poziomie. Mniej więcej od kilku miesięcy on się utrzymuje. Średnia cena wynajmu kawalerki w Warszawie jest to około 1500 zł. Średnia cena wynajmu mieszkania dwupokojowego jest to około 2100 zł. Oczywiście można znaleźć oferty tańsze, jak i droższe.
Czynsze najmu nie są regulowane ani nie są specjalnie powiązane z rynkiem nieruchomości. O dziwo, dlatego że w przypadku najmu możemy mówić tylko i wyłącznie o prawach popytu i podaży.
Dlatego nie ma bezpośredniej zależności między spadkiem liczby udzielanych kredytów a stałym zainteresowaniem mieszkaniami do wynajęcia.
Obserwujemy ją oczywiście jesienią po wakacjach, kiedy przyjeżdża wielu studentów. Drugi taki okres szczytowy, można nazwać, to właśnie teraz, na początku roku. Co więcej, z uwagi na to, że coraz trudniej jest kupić mieszkanie, obserwujemy zwiększone zainteresowanie najmem. W tej chwili liczba zapytań o oferty najmu jest zdecydowanie większa niż liczba zapytań o oferty sprzedaży. Niezmiennie największym zainteresowaniem cieszą się kawalerki i mieszkania dwupokojowe. Mieszkania większe zazwyczaj wynajmują większe grupy osób, na przykład studenci, którzy się skrzykną. Większe mieszkania są także lokalami, którymi interesują się osoby chcące prowadzić działalność gospodarczą. Duże mieszkania często wykorzystywane są na biura.
Obroty firm faktoringowych zrzeszonych w Polskim Związku Faktorów wzrosły w 2011 roku o ponad 19% w stosunku do roku poprzedniego i przekroczyły 67 miliardów złotych. W tym roku władze związku szacują wzrost obrotów o kolejne 20%. Skąd tak zadowalające wyniki?
Faktoring tradycyjnie sprawdza się zarówno w sytuacji dynamicznego rozwoju gospodarczego, jak i spowolnienia. Jest takim instrumentem finansowym, który pozwala finansować firmy w sytuacji mniejszej stabilności, w sytuacji czy też kłopotów, czy też bardziej dynamicznego wzrostu, kiedy tempo tego wzrostu jest trudne do przewidzenia. Wówczas możliwość łatwego i szybkiego zwiększania limitów finansowania jest bardzo, bardzo wygodna.
Prawie połowę ubiegłorocznych obrotów firm zrzeszonych w Polskim Związku Faktorów stanowił faktoring pełny, w którym faktor przejmuje od swojego klienta ryzyko braku zapłaty od jego kontrahenta. Jak będzie w tym roku?
Jest uzależniony od paru czynników, na przykład tego, czy faktorzy przestraszą się kryzysu, czy jednak postanowią iść za ciosem i na tej fali wzrostów faktoringowych, które tam od kilku lat obserwujemy, dalej będą się rozwijać. No i pozostaje też pytanie, jak się zachowają firmy ubezpieczeniowe, które biorą udział w tym procesie nadawania limitów faktoringowych.
O tym, jak duże jest zainteresowanie usługami faktoringowymi, świadczyć może ilość zapytań kierowanych do biur informacji gospodarczej. Teraz sprawdzanie wiarygodności płatniczej kontrahenta to podstawa. Firmie, która zalega z płatnościami, faktor może odmówić finansowania transakcji.
Firmy faktoringowe jakby więcej sprawdzają w rejestrze. No to wynika z tego, że kupując fakturę od przedsiębiorcy i płacąc mu tę fakturę, no, przejmują na siebie ryzyko, że kontrahent tego przedsiębiorcy może im nie zapłacić. W związku z tym starają się zweryfikować dokładnie te firmy, które mogą być ich dłużnikami.
Wzrost liczby instytucji faktoringowych i związany z tym wzrost konkurencji na rynku faktoringu przyczynił się w ostatnim czasie do znacznego spadku marż firm z tej branży.
Na rynku polskim one są niskie, one są niższe niż w Europie Zachodniej. Można powiedzieć, że są na naprawdę ekstremalnie niskim poziomie i trudno spodziewać się, żeby faktorzy byli w stanie zejść na swoje marże jeszcze niżej. Te obecne koszty to jest wynik trwającej tak zwanej wojny cenowej. Faktorzy starali się pozyskać klientów w dużym stopniu ceną. No i doszli do momentu, gdzie tą ceną dłużej walczyć się nie da.
Firmy faktoringowe konkurują nie tylko wysokością marży, ale przede wszystkim ofertą.
Warto oprócz takich tradycyjnych pytań, ile to kosztuje, zadać właśnie pytanie o to, ile dostanę pieniędzy, jak łatwo będzie przebiegała współpraca, czy dodawanie nowych kontrahentów do umowy będzie bardzo proste, czy raczej będzie skomplikowane. Faktoring jest pewną relacją długoterminową. Nie jest to takie sprzedanie jednej faktury i Zamiana jej na gotówkę jest to wygenerowanie pewnego strumienia pieniędzy.
Firmy coraz częściej wybierają usługi firm faktoringowych nie tylko z racji bogatej oferty, ale także jako alternatywę dla kredytu obrotowego.
Wzrost zapytań przedsiębiorców, szczególnie z sektora MŚP do firm faktoringowych, no wynika jakby z ograniczeń związanych z kredytowaniem w bankach. Tak? Tutaj jednak też nastąpiło zaostrzenie tej polityki kredytowej, w związku z tym wobec niemożności zaciągnięcia finansowania kredytem bankowym działalności, to część firm zwraca się do firm faktoringowych, które jakby no, tak naprawdę jest swego rodzaju kredytem.
Podobnym do kredytu obrotowego jest faktoring z regresem, czyli taka forma finansowania, która pozwala firmie faktoringowej dochodzić zapłaty w sytuacji, kiedy kontrahent nie zapłacił faktury.
W niektórych instytucjach finansowych stanowi pewną alternatywę dla kredytu obrotowego. Z punktu widzenia innych instytucji jest doskonałym uzupełnieniem kredytu obrotowego. Nasze stanowisko firmy takie jak my, specjalizujące się w obsłudze małych i średnich firm, jest takie, że faktoring jest uzupełnieniem zdolności kredytowej firmy.
Faktorzy podkreślają, że barierą dla rozwoju faktoringu jest wciąż niski poziom świadomości wśród przedsiębiorców. Nie zawsze właściwie rozumiana jest istota faktoringu. Wynika to ze złożonej konstrukcji tego instrumentu finansowego. Poszukując korzystnych rozwiązań finansowania naszego biznesu, warto zdać się na kompetentne, sprawdzone na rynku firmy.
Warto zwrócić uwagę na doświadczenie tej firmy, na to, jak długo jest na rynku. To się zdecydowanie może przekładać na to, jak bardzo jest skłonna rozumieć i wychodzić naprzeciw potrzebom swoich klientów. Natomiast ważne jest również nie tylko to, ile to kosztuje. Ważne jest to, ile można dostać pieniędzy, jaka kwota finansowania może być dostępna.
Rynek niebankowych usług finansowych rozwija się prężnie dzięki sprawnemu reagowaniu na potrzeby klientów i modyfikacji oferty i formy współpracy.
Myślę, że ten rok może stać pod znakiem elastyczności, jeśli chodzi o oferty faktoringowe. Klienci będą szukać faktoringu cichego, faktoringu na pojedynczych odbiorców, pewnie też finansowania dostaw. Zobaczymy, jak się zachowają faktorzy. Myślę, że to może być ciekawy rok.
W następnym odcinku sprawdzimy, czy ograniczenia wynikające z wprowadzenia rekomendacji Komisji Nadzoru Finansowego faktycznie utrudniają zaciągnięcie kredytu hipotecznego. Doradzimy także, kiedy warto pomyśleć o polisie na życie. Zapraszamy.